Witajcie w mojej kuchni. Dziś pokażę Wam, w jaki sposób ja robię faszerowane jajka. Co potrzebne jest do tego przepisu? Ugotowane jajka na twardo, trochę pieczarek, jedna cebula, sól, pieprz. W rondelku już mam przygotowane masło, na którym będę smażyć cebulę. Będzie jeszcze również potrzebne parę składników, żeby później przyozdobić naszą potrawę. Więc do dzieła. W pierwszej kolejności pokroję cebulę na drobne kawałeczki i zetrę pieczarki na tarce o dużych oczkach. W rondlu mam już rozgrzane, rozpuszczone masło. I teraz będę dodawać cebulę pokrojoną w kostkę. Cebula musi się troszkę podsmażyć. Mogę już ją w tym momencie troszkę posolić, żeby szybciej puściła sok. Cebula już się prawie podsmażyła. Ja w tym czasie mogę wydobyć żółtka. Do miski przełożę, tak żeby nie uszkodzić białek. Teraz do cebuli podsmażonej dodam pieczarki. Pieczarki starłam na tarce o grubych oczkach. Dodam jeszcze trochę soli i trochę pieprzu. I teraz przykryję wszystko przykrywką, żeby nam się troszeczkę podusiły. Minęło już parę minut. Pieczarki mamy gotowe. Cała woda odparowała, także pieczarki możemy całe przełożyć do żółtek.
Można oczywiście poczekać, aż wystygną, ale można to też zrobić na gorąco. I teraz trzeba pomieszać bardzo dokładnie żółtka z pieczarkami i z tą cebulką. A później taką masą jajeczną trzeba będzie nafaszerować te białka. W międzyczasie trzeba będzie taką masę spróbować, czy nie jest za mało słona i ewentualnie można jeszcze dodać trochę pieprzu. I teraz nafaszerować trzeba taką masą jajeczną białka. Można to zrobić z górką, bo wiadomo, że takiej masy jest więcej niż żółtek. No i teraz efekt końcowy, czyli prezentacja. Akurat w przypadku tego przepisu te wszystkie dodatki, które dodam do tych jajek, mają ogromne znaczenie smakowe. Także muszą być takie, jak Wam tutaj zaproponuję. I tak, liść sałaty, odrobina majonezu. Ja tutaj daję majonez dla karniwora. Następnie jajko. Znowu odrobina majonezu. Jeżeli nie jesteście na diecie karniwora, możecie dać majonez jakikolwiek lubicie. I teraz trochę rozdrobnionej rzodkiewki, szczypior, trochę pieprzu, trochę soli i zaraz udekoruję tak wszystkie jajka. I tak właśnie prezentuje się efekt końcowy mojej potrawy, czyli faszerowane jajka pieczarkami i cebulką. Proszę bardzo. Cześć.